O, o. E, e, e. To przecież okazję. E. Masz przecież okazję, by zarobić parę złotych. Idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu. Masz przecież okazję, by zarobić parę złotych. Idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu. Czarny wieczór, to może być, ee, kto mówi? Jest teraz programu, rozwiąż zagadkę. Co może być w szafie na literę K? Eee, kurwa, no właśnie. No przecież masz okazję, łap ją, nie stracisz nic swoje wtedy zabierzesz, będziesz wolny, możesz iść oczywiście boso i na mrozie trzydzieści stopni. Po melanżu słuchaj ich, to tak po prostu skończysz. Wykorzysta podłe bydle, ty jak Zabłocki na mydle, wkurwiony do granic możliwości. Wyklinasz przebrzydle, nadajesz na cały świat, a nie na swoją naiwność. Winna jest twoja bezczynność oraz mózgu niedoczynność. Włącz mózg, a najlepiej to w ogóle myśleć zacznij. Nie zachowuj się jak pizda i nieudacznik. Znam młodszych niż ty, którzy są bardziej poważni, a tobie najwyraźniej to brakuje wyobraźni. Przecież okazję, by zarobić parę złotych, idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu. Masz przecież okazję, by zarobić parę złotych, idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu. Dwa tysiące złotych jest za każdą propozycję z koperty. No to sprawdzamy, dobry wieczór. O, dzień dobry, dzień dobry, witam w programie. Proszę pani. Witam, to ja pana witam w programie. Dobry wieczór. Jak pan ma na imię? Mam na imię Gajwer, proszę pani. No to bardzo ładne imię, a jaki może być uśmiech, proszę mi powiedzieć. Eee, proszę pani, uśmiech może być na przykład, eee, powiedzmy, chujowy. E. Masz przecież okazję, by zarobić parę złotych, idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu. Masz przecież okazję, by zarobić parę złotych, idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu. Do ogółu. Masz przecież okazję, by zarobić parę złotych, idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu. Masz przecież okazję, by zarobić parę złotych, idealnie się składa, zapierdalaj do roboty. Masz przecież okazję do używania rozumu i do wyróżnienia się od ciemnoty ogółu.
Kurwa. No przecież masz okazję, łap ją, nie stracisz nic. Swoje wtedy zabierzesz, będziesz wolny, możesz iść. Oczywiście boso i na mrozie, trzydzieści stopni po melanżu. Słuchaj ich, to tak po prostu skończysz. Wykorzysta podłe bydle, ty jak Zabłocki na mydle. Wkurwiony do granic możliwości, wyklinasz przebrzydle. Nadajesz na cały świat, a nie na swoją naiwność. Winna jest twoja bezczynność oraz mózgu niedoczynność. Włącz mózg, a najlepiej to w ogóle myśleć zacznij. Nie zachowuj się jak pizda i nieudacznik. Znam młodszych niż ty, którzy są bardziej poważni, a tobie najwyraźniej to brakuje wyobraźni. A, dziś tam dobrej wyobraźni. A, to brakuje wyobraźni. Dobry wieczór, jest pan Pepe, siedzę na propozycję z koperty. No to sprawdzamy, dobry wieczór. A, dzień dobry, dzień dobry, witam w programie. Proszę pani, witam, to ja pana witam w programie. Dobry wieczór, jak pan ma na imię? Mam na imię Gajder, proszę pani, to bardzo ładne imię, jaki może być coś, proszę mi powiedzieć. E, proszę mi powiedzieć, no proszę mi powiedzieć. E, powiedz, dzień dobry, witam w programie, proszę pana. Powiedzmy, chujowy, chujowy.